Witam serdecznie wszystkich zainteresowanych badaniem kosmicznych zależności między tym, co dzieje się na niebie, a tym, co dzieje się tu, u nas, na Ziemi. Spokojnie, to tylko astrologia. Dziś będę interpretował Księżyc w Rybach w pierwszym sektorze. Jest to realizacja zadania zleconego przez subskrybentkę Patronite, konkretnie przez panią Martę, którą bardzo serdecznie pozdrawiam. Natomiast jeśli wy chcecie, abym zinterpretował coś dla was astrologicznie, to musicie subskrybować mnie na Patronite. Chodzi tutaj o najwyższą subskrypcję, która da wam szansę zlecenia mi zadania, a poza tym otrzymujecie dostęp do rozszerzonej wersji horoskopu miesięcznego, rozszerzonej o tranzyty Merkurego, Marsa i Wenus, a także horoskop lunarny miesięczny i dodatkowe materiały do nauki astrologii. Myślę, że to się opłaca. No a poza tym, że zrobię coś dla Was, to jeszcze pomożecie rozwijać się kanałowi, z którego korzystają przecież inni. No ale dobra, zabieram się do pracy. Księżyc odpowiada za nasze instynktowne odruchy, za naszą receptywność, za to, jak się mamy ze swoimi stanami emocjonalnymi, za to, jak zapewniamy sobie bezpieczeństwo i jak dbamy o własny komfort. Ryby to jest ostatni znak. To jest znak, który jest sumą, który mieści w sobie wszystkie inne znaki. Stąd też jest w nim wiele paradoksów, wiele sprzeczności, które powinny się wykluczać, ale z jakichś powodów ryby potrafią to pomieścić w sobie. Pierwszy sektor to jest sektor naszego ciała. Tego, jakie wrażenie robimy na innych, tego, jak działamy oraz tego, co można odczytać z naszej twarzy. To jest ciekawe, bo w momencie, kiedy osoba ma księżyc w rybach w pierwszym sektorze, to jej twarz jest w stanie wyrazić każdą emocję i tych emocji jest dużo. One zmieniają się z minuty na minutę i można powiedzieć, że mamy do czynienia tutaj z falującą taflą morza albo oceanu. Trudno jest osobom postronnym momentami się połapać, czy ta osoba jest smutna, czy już wesoła, a może podekscytowana, czy już wpadła w gniew, czy ona jeszcze jest obecna tutaj z nami, a może już gdzieś dryfuje swoimi myślami, swoją uwagą w innych wymiarach. Takie są właśnie osoby z księżycem w rybach w pierwszym sektorze. Potrafią one roztoczyć aurę tajemniczości, niezwykłości. Sprawiają one wrażenie zagadki, którą trzeba rozgryźć, do której trzeba jakoś dotrzeć. Oczywiście ta niezwykła pojemność emocjonalna może być ogromnym darem, o ile jesteśmy w stanie nad nią zapanować. Chociażby dla osób, które pracują ze swoim wizerunkiem publicznym, które przemawiają do ludzi, które na przykład są aktorami i potrzebują sprawić jakieś wrażenie.
Oczywiście bierze się to z ogromnej wrażliwości i podatności na oddziaływanie czynników zewnętrznych. To jest tak, że czasami kąt padania światła czy tembr głosu rozmówcy może wpłynąć na posiadacza takiego księżyca i zmienić diametralnie jego nastrój, który od razu widać, który od razu można odczytać po nim, że coś nastąpiło, jakiś proces zaszedł we wnętrzu tego człowieka. Natomiast jeśli osoba taka nie jest tego świadoma albo nie jest w stanie zapanować nad tym, może wywołać to wiele niepokoju, wiele nieporozumień i może doprowadzić do pewnych kryzysów komunikacyjnych. To jest coś, czemu trzeba się przyglądać, co trzeba obserwować i wypracować w porozumieniu z otoczeniem. Jest tak, że księżyc odnosi nas do archetypu matki, a ryby z kolei mieszczą w sobie właściwości męczennika, kogoś, kto niesie pomoc innym, zbawiciela. I połączenie tych dwóch jakości sprawia, że bardzo łatwo takie osoby przyciągają ludzi, którzy nie radzą sobie w życiu i potrzebują pomocy, którzy szukają ostatniej deski ratunku. I tą deską ratunku bardzo często może być, czy też wydaje im się, że jest osoba z księżycem w pierwszym sektorze w rybach. Dlatego niezwykle ważne jest to, aby uczyć się asertywności, aby poza tym, żeby podążać za tym instynktownym wezwaniem do niesienia pomocy innym, co jest oparte na ogromnej empatii, na umiejętności współodczuwania ze wszystkim i z każdym, to dla własnego komfortu, dla dobra swojego życia z dnia na dzień trzeba umieć stawiać granice. To jest coś, z czym księżyc w rybach w pierwszym sektorze może mieć problem. Może mieć problem z tym, aby powiedzieć nie. Słuchaj, tutaj jest twoja wolność, ale ona ma swoje granice tam, gdzie ja powiem. Tam, gdzie ja chcę się czuć bezpiecznie. Tam, gdzie jest strefa mojego komfortu, która dla ciebie powinna być nie do przekroczenia. I to jest coś, czego trzeba się nauczyć. Przez całe życie trzeba wypracowywać w sobie ten nawyk zdrowego mówienia nie, bez poczucia winy, bez wyrzutów sumienia. To jest tak, że osoby z księżycem w rybach w pierwszym sektorze mogą być bardzo łatwo idealizowane przez otoczenie. Ludzie mogą widzieć w was znacznie więcej, niż wy jesteście w stanie zrobić dla nich, czy więcej niż chcecie zrobić dla nich. Oni mogą dobijać się, wołać, krzyczeć, ale być może nie ma tam tego, czego oni chcą.
To właśnie przez tę iluzoryczną aurę, którą roztacza wokół Was księżyc w rybach w pierwszym sektorze. Ale to jest doskonałe usytuowanie dla tych, którzy pracują z fikcją, dla tych, którzy są na przykład artystami i potrzebują swoją wyobraźnią fruwać tam, gdzie umysł nie jest w stanie nas zaprowadzić. To jest tak, że ludzie z księżycem w rybach w pierwszym sektorze, ale też w innych sektorach potrafią docierać do najodleglejszych zakątków galaktyki, nie ruszając się z domu, nie ruszając się z miejsca. I potrafią przekazać to sobą, potrafią być medium, potrafią być kimś, kto łączy ten świat z innymi wymiarami. I chodzi tutaj nie tylko o pracę z wyobraźnią, z kreacją, z tym, co może być wykorzystane w sztuce, ale również z tym, co może być wykorzystane w naukach ezoterycznych czy w naukach okultystycznych. Myślę, że mediumiczność to jest ta ogromna zaleta takiego usytuowania księżyca. Poza tym też duże umiejętności adaptacyjne. Taka osoba jest w stanie przystosować się do każdych warunków. Oczywiście chyba że są jakieś inne wskaźniki, które mówiłyby, że jednak nie. Od razu pomyślałem sobie o pewnych aspektach z Wenus czy ze Słońcem, ale jeśli rozpatrujemy sam Księżyc w pierwszym sektorze w rybach, to taka osoba i dobrze jest się w stanie czuć w luksusowym apartamencie na szczycie wieżowca w Nowym Jorku, jak i w małej kawalerce w prowincjonalnej mieścinie, ponieważ jest ono w stanie wszędzie stworzyć dom dla siebie i dla innych ludzi. Poza tym to są cudowni rodzice, rodzice, którzy mają wiele empatii i współodczuwania dla swoich pociech. Pociecha jest w stanie przyjść z każdym najmniejszym problemem i wie, że będzie zrozumiana, że rodzic odnajdzie, że dziecko odnajdzie w rodzicu sojusznika, kogoś, kto będzie po mojej stronie, kogoś, kto wesprze mnie w najtrudniejszej sytuacji, w sytuacji, kiedy potrzebuję swojego Zbawiciela. I dziecko może widzieć takiego wybawcę w rodzicu. I to jest cudowne. To może dać wiele bliskości, wiele czułości w relacjach rodzicielskich i wiele zaufania. Myślę, że istotne również dla takiego usytuowania księżyca jest to, aby dbać o swoją kondycję fizyczną. Tutaj z racji tego, że pierwszy sektor odpowiada za nasze ciało i za to, jak to ciało ma się w działaniu, ważne jest to, aby dobrze się odżywiać, aby w jakimś stopniu uprawiać sporty, tak aby wzmacniać swój system immunologiczny, bo ta otwartość i to bezgraniczne zaufanie do otoczenia ma również przełożenie na wymiar fizyczny, na wymiar cielesny. Tutaj ciało może być niezwykle otwarte na ingerencję ze strony czynników, które są pozazmysłowe. Dlatego trzeba przeciwdziałać na różne sposoby wszelkiego rodzaju infekcjom czy alergiom, które są dosyć częste w przypadku takiego usytuowania księżyca. Poza tym takie osoby mogą łatwo się przemęczać i otoczenie może posądzać je o lenistwo, czy też gnuśność, czy inercję, ale to wynika z tego, że osoby te powinny bardzo dbać o regenerację i o wysypianie się. Snu nigdy nie za wiele w przypadku takiego usytuowania. Pamiętajcie o tym, że ryby odsyłają nas do innej rzeczywistości i do innych stanów świadomości. Stąd też ważne jest to, aby pofruwać sobie w snach tyle, ile tego potrzebujemy, po to, aby potem móc twardo stąpać po ziemi, kiedy już otwieramy oczy, jesteśmy z innymi. To byłoby wszystko, co mam Wam do powiedzenia. Oczywiście czekam na Wasze komentarze. Może ktoś z Was ma księżyc w rybach w pierwszym sektorze. Dzielcie się swoimi historii, jestem ich jak zwykle niezwykle ciekaw. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia i pozdrawiam.